Tak se siedzę i tak se oglądam, bo jakiś nowy kocur motoryzacyjny wjechał. <laughs> Słuchajcie, a wiecie, co jest najlepsze? Że jak se lecicie w trasie i nie macie co oglądać, to w Tucsonie sobie odpalacie najlepszy kanał motoryzacyjny, jaki się właśnie wybija, Paczka-TV i sobie na telewizorku oglądacie i to wcale nie małym. Zobaczcie, jak to wygląda. Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale Paczka TV. Słuchajcie, pierwszy filmik z przywitania do Was poszedł. Mega fajny odbiór, bardzo się cieszę. No i co? I lecimy dalej. Nie ukrywam, że kilka pomysłów się w głowie pojawiło. A jak się pojawiło, to trzeba kuć żelazo póki gorące, czyli słuchajcie, wpadłem na pomysł, że zrobimy challenge. Zrobimy challenge i to właśnie z tych samochodów będziecie mieli zajebisty materiał dla siebie, żeby sobie pooglądać, jak to u nas z naszej strony wygląda. Będziemy rozpisywać wszystko na części pierwsze, czyli ile wkładamy w samochody, co kupujemy do nich, gdzie są lakierowane, jaki nakład jest mechanika i tak dalej. Także cały komplet, że tak powiem, co jest odnośnie jednego samochodu, będzie wrzucone na tym materiale dokładnie do tych aut. Na czym polega challenge? Już Wam tłumaczę. Słuchajcie, kupujemy pierwszy samochód do 7000 zł. Finalnie na ten samochód musi wyjść 7000 zł. Wystawiamy go na sprzedaż. Kwota zarobku, którą uzyskamy, przeznaczamy na dalszy cel, czyli na dalszy samochód. Drugi, trzeci, czwarty, piąty. Będzie tych samochodów 6 sztuk. Także słuchajcie, każdy samochód zarobek przeznaczamy na kolejny, natomiast oczywiście odliczamy wszystkie podatki, cały nakład finansowy, który będzie nasz kosztował, tak żeby ten samochód był już do wydania dla Was. Challenge polega na tym, żebyście Wy widzieli to, co my robimy od środka. Jakbym miał jeździć z Wami z 30 czy 40 samochodami, byście mieli jechać ze mną do każdego, to ten vlog by trwał tyle i tyle i prawie w każdym byście widzieli to samo, to nie o to chodzi. Pokażę Wam 6 sztuk, bo podejrzewam, że przy każdym samochodzie będzie co innego do robienia. Tutaj jest gdzieś tam tłumik do zrobienia, tu jest lakiernik, tu jest mechanik, tu są jakieś części do pokupowania, pojedziemy pewnie i na giełdę samochodową. Także słuchajcie, content motoryzacyjny Autokomisu będzie działał na pewno fajnie. Chcę Wam dostarczyć coś, czego ktoś inny Wam jeszcze tego nie pokazał, bo słuchajcie, na YouTubie wiele pokazują rzeczy, czyli ile wydali, ile to kosztuje i tak dalej. Natomiast nie chcą się dzielić zarobkiem i nie ukrywam, że ja też miałem takie mieszane uczucia co do tego zarobku, żeby Wam pokazywać, bo mentalność ludzi jest taka trochę u nas średnia, natomiast wydaje mi się, żeby ten kanał szedł do góry, żeby Wam się to podobało i fajnie oglądało, no to musimy zrobić coś takiego, czego jeszcze nie było po prostu i coś, co Was interesuje. A Pieniążki interesują każdego. Wy lubicie, jak my wydajemy albo zarabiamy i tam komentujecie i tak dalej. Także słuchajcie, musimy zrobić tak, żebyście wy byli zadowoleni i my w postaci po prostu obserwujących, oglądających, subskrypcji. Także słuchajcie, zaraz zobaczycie przebitki Hyundai'a Tucsona, a my bierzemy się zaraz chwilę za kolejny materiał. Słuchajcie, co do samego samochodu, chodźcie, oprowadzimy Was trochę i Wam pokażemy, co żeśmy kupili. Tak jak mówiłem Wam, mamy na samochód przeznaczone 7000 zł. Ten samochód finalnie musi nas wyjść siódemkę. I to właśnie na tych samochodach będę Wam pokazywał, co my przy nich robimy i jak to wygląda. No bo wiemy, że jakbym miał Was wziąć na 30 samochodów i ciągle byśmy mieli jeździć do tych samych mechaników, lakierników, no to na drugim kanale już by nam się, znaczy na drugim filmiku już by Wam się to znudziło. Natomiast wydaje mi się, że przez te 6 samochodów, co przerobimy, w każdym będzie co innego do robienia i w każdym będziemy odwiedzać trochę innych ludzi. Natomiast pewnie też się będą powtarzać lakiernicy, mechanicy, bo to są ludzie, którzy z nami współpracują już od lat i wydaje mi się, że auto dzisiaj kupić na handel, nie odwiedzając lakiernika i mechanika, wydaje mi się, że to jest niemożliwe. Słuchajcie, co do samego samochodu, na pewno możecie zobaczyć środek. Jest na pewno do pomalowania skóry. No niestety na pewno fotele już nie są w takim stanie, jak powinny być. Samochód z przebiegiem na tą chwilę bodajże 287 tysięcy. Na pewno do kupienia są dywaniki, bo my takie dywaniki kupujemy. Nie wsadzamy naszych potencjalnych klientów do takich samochodów, żeby oni musieli sobie od nas wyjeżdżać na myjnię. Tył samochodu wydaje mi się, że jest w porządku, a natomiast będzie to na pewno wszystko odświeżone. Możecie zobaczyć, jak ten samochód kupujemy, w jakim stanie, bo on dopiero teraz tyle, co do nas przyjechał. No i żeśmy go zakupili, wpadłem na taki pomysł, a nie inny, żeby Wam trochę to pokazać od kuchni. Tak jak było mówione na pierwszym filmiku, pokazujemy to po prostu od kuchni, czyli jak my gotujemy dla Was. Słuchajcie, nie mogło się obyć oczywiście bez lakiernika i blacharza, no i plastikarza naszego, którego serdecznie pozdrawiam, bo chłop robi niesamowitą robotę. Pojedziecie też ze mną do niego. Klei tak, że powiem Wam szczerze, że mam do niego 30-40 km i jadę za każdym razem, bo nie dosyć, że się normalnie z nim pogada, no to co? No to robi tak, że jak jedzie do lakiernika, to lakiernik na dobrą sprawę nie musi dotykać po nim, nic poprawiać, także ja jestem mega zadowolony. Uchwyty od lamp jakieś, takie rzeczy. Zresztą sami Wam powiem, czym on się zajmuje. A też była u niego znana, mega znana osoba na YouTubie i też była tam osoba z działu, że tak powiem, z tej motoryzacji. No nawet Wam nie będę mówił kto, on Wam sam powie, kto do niego przyjechał. Także słuchajcie, lampa do wymiany, zderzak do plastikarza i do lakiernika na pewno, błotnik do pomalowania. Idziemy dalej. Wziąłem na pierwszy taki samochód Hyundai'a Tucsona dlatego, że kupiłem go oczywiście w mega dobrej cenie, natomiast też wiem, że takie samochody się szybko sprzedają. Nie chcę, żeby ten challenge trwał, nie wiem, rok czy ileś, bo nie o to chodzi, żebyście przez rok oglądali, ile ja zarobię na samochodzie i tak dalej. Chcę to zrobić w szybkim czasie, żebyście wy mogli to ocenić, zobaczyć sobie, jak to wygląda.
A Hyundai, Tucsony, Toyoty RAV4, jakieś, nie wiem, Kia Sporty czy i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te samochody cieszą się naprawdę bardzo dużą popularnością wśród klientów naszych. Jest duże zapytanie o te auta. Każdy lubi nadwozie SUV, jakieś terenowe i tak dalej, i tak dalej. Więc powiem Wam szczerze, że na pewno to auto, myślę, że potencjalnego klienta znajdzie bardzo szybko. Słuchajcie, bagażnik oczywiście do posprzątania, gdzieś tam coś do polakierowania, my to przygotujemy. Sami będziecie to widzieć, co robimy w nim na bieżąco. Tu jeszcze możemy zwrócić uwagę na fajną rzecz, czyli radio w środku. Z tej strony będzie bardziej widać, bo nie ma kierownicy oczywiście, także słuchajcie, z tej strony widać fajne radio z Androidem, ze wszystkim, Klimatronik. Co do samego samochodu, dwulitrowa benzyna z instalacją gazową, także już jest na pewno bardzo duży plus. Plusem tego samochodu na pewno Hyundai, marka, która w ostatnim czasie troszeczkę poszła do góry i ludzie szukają tych samochodów. Na pewno nadwozie wyższe, czyli nadwozie, czyli gdzieś tam SUV, jakiś terenówka. Ludzie tego szukają, zabijają się o to. I gdybym mógł kupować samochody w takim nadwoziu, to brałbym je w każdej ilości, w każdej cenie. Także to jest to. No i do tego co instalacja LPG, to jest na pewno coś, co Was przyciągnie. Tania eksploatacja, dobre silniki benzynowe, no i co? I fajnie zrobiony wóz. Także słuchajcie, my bierzemy się za niego, będziecie z nami jeździć i będziecie obserwować, co będziemy z nim robić, a challenge trwa. Pierwsze auto kupione, kwota, jaka musi nas wyjść za ten samochód, to jest 7000 zł. Tyle on nas musi wyjść na gotowo. Za ile będziemy go sprzedawać? Jeszcze do końca nie wiem. Myślę, że zobaczymy, poczekamy. Na kartce będziecie mieli wszystko napisane, ile on nas wyszedł, na co straciliśmy i tak dalej, i ile od nas przede wszystkim wzięli nasi, ci ludzie, do których będziemy jeździć. Ale myślę, że finalnie na pewno w siódemce się zamkniemy i będzie on naprawdę w bardzo fajnym stanie. Także obserwujcie, oglądajcie. Piona, siema!